Kakson na bicie. O kurwa, zesrałem się, no kurwa, nawet jak nagrywam track. Czekajcie, idę zmienić pieluchę już, czekajcie, zaraz wracam. Dobra, jestem. Twoje traki nie macają, moje sraki nie. Nie. Moja ksywa kaki, nie odpuszczam walki, nie. Nie, nie. Twoja stara w chuj lubi trzepaki flex. Ja z dupy strzelam jak karabin Kleks.
Kakson na bicie.
Wciąż nawijam chore gówno. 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 Nie obrażaj kaki, bo z dupy wyjdą ci ziemniaki. Kiedy wchodzę, wszyscy milczą.
Obsrane gacie w dupie świszczą.
Gówno jebie, przez to w gaciach mam dziurę. Twój stary do dupy wsadził se sznurek.
Kakson na bicie.
Albo rurę. Pobiłem twoją starą. Wyjebałem ją przez okno, później mi stanął. Mi stanął. Kaka to gej. Mi stanął. Kaka to gej. Kaka to gej. Kaka to gej. Gej, gej, gej. Przesłuchałem twoją płytę, nie była wpytę. Wożę paczki w mojej dupie, taki ze mnie D H L. Paczka dla Jebać czyste, moje dupsko jest niemyte. Jestem takim kurwa kotem, nawet prysznic boi się. <laughs> Chodź tu, zaraz myjemy moją dupę. Nie, pierdalaj, nie, nie, ja jestem tylko prysznicem, zostaw Czujesz jak śmierdzi? Wyjebali mnie z piekła, bo za bardzo jebie. Przy mnie nawet świerzb to jakbyś wygrał loterię. Jeden kozak chciał mi najebać i chuj. I chuj. Rzuciłem w niego bokserami, dziś odwiedzam jego grób.